Masz męża audiofila i nic mu nie kupiłaś na walentynki? Oj, nieładnie, ale nie bój nic, mam cię. Dzisiaj Ci przedstawię kilka pomysłów na prezent dla audiofila w takim niewielkim budżecie. D C S Vivaldi Master Clock sto jedenaście tysięcy czterysta. Nie martw się, że nie wiesz, co to robi, twój mąż też nie będzie wiedział, ale będzie zadowolony. Takie psztryczki, elektryczki, Synergistic Research, przetworniki E C T, za taki zestawik się płaci tysiąc pięćset złotych. Zabawa na całe godziny, to jest tutaj to, to, to czerwone nad. Mąż będzie przekładał, będzie mówił, że słyszy bardziej tu i tam, a koledzy będą mu zazdrościć. To samo, tylko większe i droższe. Synergistic Research A T M Red dwa i pół tysiąca złotych, tylko tutaj ostrożnie, bo tu jest napisane, że ściany twojego pokoju odpadną, także ostrożnie. Synergistic Research, bezpiecznik Master, wiadomo, są lepsze, troszkę droższe, tutaj tylko trzy tysiące i jedna złotówka. Pewnie można gdzieś tam tę złotówkę stargować. No, to ma być w końcu taki, wiesz, podarunek, nie? No i na koniec kabelek Synergistic Research Galileo Discovery U S B. Tu ma takie pstryczki, pizdryczki. Zabawa na całe godziny, będzie wkręcał, przekręcał, mówił, że słyszy. Nie jest nic drogiego, bo za metrowy siedemnaście tysięcy sto dwadzieścia złotych. Także polecam.